Zaczynamy trening. Pierwsza seria. Pierwsze ćwiczenie. Start. 1, 2, 3. Przerwa. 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 Start. 1, 2, 3. Koniec ćwiczenia. Drugie ćwiczenie. Start. 1, 2, 3. Przerwa. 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 Start. 1, 2, 3. Koniec ćwiczenia. Trzecie ćwiczenie. Start. 1, 2, 3. Przerwa. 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 Start. 1, 2, 3. Przerwa.
Start. 1, 2, 3. Przerwa. Start. 1, 2, 3. Przerwa. Start. 1, 2, 3. Przerwa. Start. 1, 2, 3. Przerwa. Start. 1, 2, 3. Przerwa. Start. 1, 2, 3. Przerwa. Start. 1, 2, 3. Koniec ćwiczenia. Czwarte ćwiczenie. Start. 1, 2, 3. Przerwa. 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 Start. 1, 2, 3. Koniec ćwiczenia. Piąte ćwiczenie. Start. 1, 2, 3. Zmiana. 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 1, 2, 3. Koniec ćwiczenia. Szóste ćwiczenie. Start. 1, 2, 3. Przerwa. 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 Start. 1, 2, 3. Przerwa.
Start. 1, 2, 3. Koniec ćwiczenia. Koniec serii. Koniec treningu.